Witam, tu MaGda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj bardzo lubię eksperymentować z kawami, ale ostatnio jakoś zbyt dużo nie eksperymentuję, dlatego że chyba znalazłam swoją ulubioną kawę. Na chwilę obecną przynajmniej ten smak bardzo mi odpowiada i mogę powiedzieć, że na ten etap mojego życia to moja ulubiona kawa. Samą technikę parzenia, czyli technikę parzenia kawy w tygielku, pokazywałam w osobnym filmiku, do którego link podam w tym przepisie. Zatem w szczegóły tutaj za bardzo nie będę wchodzić, tylko podam składniki i potem sposób podania tej kawy. Do tygielka bądź do garnuszka, który może go zastąpić, wsypuję dwie łyżeczki kawy. To moje proporcje. Kawa drobno mielona, najlepiej taka jak do ekspresu. Dodaję łyżeczkę brązowego cukru, taką solidną szczyptę mielonego cynamonu, jakąś jedną czwartą łyżeczki i odrobinkę mniej mielonego kardamonu. Przyprawy zaczynają pachnieć bardzo przyjemnie. I teraz są to proporcje na kubek o pojemności mniej więcej trzysta mililitrów i wlewam do niego wody tak na siedem ósmych powiedzmy. I tę wodę wlewam teraz do garnka. Finalnie kawy wyjdzie trochę mniej, dlatego że woda odparuje. No i nie wleję fusów z dna tygielka. Teraz na gaz, a właściwie na ogień i gotuję na nie za dużym ogniu tak długo, aż kawa zacznie się podnosić, zacznie się gotować. Idzie to bardzo szybko, trzy cztery minuty i powinno być dobrze. Nie odchodzę, cały czas pilnuję, bo kawa lubi wykipieć. Kawa na ogniu, trzeba ją cały czas uważnie obserwować, a w tym czasie do kubka wlewam niewielką ilość mleka, jakieś trzydzieści mililitrów może, może troszkę więcej, tak jak lubicie, i mleko podgrzewam w mikrofalówce bądź po prostu wlewam już gorące. Minęły dokładnie trzy minuty, widać, że piana zaczyna się budować i zaraz zacznie się podnosić. Gotuje się z przyprawami i zaczyna całkiem przyjemnie pachnieć. Teraz trzeba uważać, żeby ona nie wykipiała. Można nią tak delikatnie pomieszać, łamiąc tę pianę. Czekam, aż pianka się podniesie, wtedy zdejmuję kawę z ognia, piana opadnie, ponownie stawiam ją nad płomień i tak pięciokrotnie. Myślę, że to powinno wystarczyć i kawa będzie gotowa.
Za czwartym razem pianka nie unosi się już tak agresywnie, kawa zaczyna się gotować. Piąty raz na ogień. Chwilę gotuję. Wyłączam grzanie i pozwalam kawie osiąść na dno i za chwilę będę ją przelewać do kubka. Kawa się uspokaja w kubku, podgrzane mleko i dodaję tutaj teraz jedną łyżkę stołową likieru amaretto. Można dodać troszkę więcej, ja podaję po prostu moje proporcje. I teraz to ciepłe mleko z migdałowym likierem zalewam gorącą kawą z przyprawami. Gorąca, przyjemnie korzenna, o naprawdę wspaniałym zapachu. No i skoro się rozpieszczać, to na całego kładę tutaj wafel z masą karmelową w środku. Teraz już wiecie, dlaczego piję tę kawę w kubku. Średnica idealna do wafelka. No i bardzo po domowemu. Niech się nagrzeje od parującej kawy, za chwileczkę zmięknie i wspaniała uczta kawowa ze słodką przekąską gotowa. Polecam.